Chwała naszemu Panu i Zbawicielowi Jezusowi Chrystusowi, a wam, bracia i siostry, pokój Boży. Myślę, gdy mówimy takie słowa, niektórzy nawet nie słuchają, ale jakże ważną rzeczą jest to, aby Boży pokój był w naszym życiu. Gdy go stracimy, dopiero gdzieś zauważamy, że faktycznie jest to wspaniała i cudowna rzecz, gdy Boży pokój strzeże naszych serc, naszych myśli, że też nie musimy się bać tego wszystkiego, co słyszymy wokoło, że czekamy chwalebnego przyjścia naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Myślę, że to jest najwspanialszą rzeczą. Gdy czytamy sobie Bożym w trzydziestym trzecim rozdziale Księgi Proroka Izajasza, jest tam zapisane takie słowo, że jest to droga bita, choć tam chodzi przede wszystkim, jest to proroctwo odnośnie, że naród izraelski wróci do, z powrotem na Syjon, z powrotem do Jeruzalemu, ale tam jest mowa o drodze świętej, tam jest napisane droga z dużej litery. Myślę, że jest ta droga, o której mówi Pan Jezus, jestem drogą, prawdą i życiem. I tam jest napisane, że jest to droga bita, że nawet głupiec na niej nie zbłądzi, że nie ma lwa, nie ma dzikiego zwierza na niej, że nieczysty po niej nie chodzi. I gdy tak czytam Boże Słowo, coraz bardziej dostrzegam w tym prostotę, mądrość, wielką mądrość Bożą, a z drugiej strony wielką prostotę Słowa Bożego. Wystarczy czytać i wystarczy żyć. Ale największy problem jest z tym naszym życiem. Największy problem jest z tym, że Bóg uczynił wszystko, co miał uczynić w Jezusie Chrystusie dla nas. Problem polega na tym, że to nasze ja przez całe życie ciągle gdzieś tam się odradza, ciągle gdzieś tam y, powstaje. Jest to ta odwieczna walka, o której pisze apostoł Paweł, że duch przeciwko ciału, a ciało przeciwko duchowi. I to będzie do samego końca, dopóki pójdziemy drogą życia, dopóki będziemy w ciele, będzie ta walka. I zależy, kto wygrywa, zależy, kogo się karmi. Jeżeli karmi się wewnętrznego człowieka, Duch Boży w ten czas ma łatwy przystęp do nas i przez niego zwycięża tą cielesną naturę. A jeżeli karmimy cielesną naturę, stare nasze ja, no to też ono ma najwięcej do powiedzenia w naszym życiu. Pragnę czytać Boże Słowo dzisiejszego poranku ku wspólnemu zbudowaniu i zachęcie. Właśnie też o tej drodze, o tym wzroście w życiu chrześcijańskim, o tym, jakże wspaniałe jest Boże Słowo. Pragnę czytać z pierwszego listu apostoła Jana, drugi rozdział, może od trzeciego wersetu do siedemnastego. A z tego wiemy, że Go znamy, jeśli przykazania Jego zachowujemy. Kto mówi, znam Go, a przykazań Jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Lecz kto zachowuje słowo Jego, w tym prawdziwie dopełniła się miłość Boża.
Po tym poznajemy, że w Nim jesteśmy. Kto mówi, że w Nim mieszka, powinien tak samo postępować, jak On postępował. Umiłowani, nie podaję wam nowego przykazania, lecz przykazanie dawne, które mieliście od początku, a tym przykazaniem dawnym jest to słowo, które słyszeliście. A jednak nowe przykazanie podaję wam to, które jest prawdziwe w nim i w was, gdyż ciemność ustępuje, a prawdziwa światłość już świeci. Kto mówi, że jest w światłości, a brata swego nienawidzi, w ciemności jest nadal. Kto miłuje brata swego, w światłości mieszka i nie ma nim zgorszenia. Kto zaś nienawidzi brata swego, jest w ciemności i w ciemności chodzi i nie wie, dokąd idzie, gdyż ciemność zaślepiła jego oczy. Piszę wam, dzieci, gdyż odpuszczone są grzechy dla imienia Jego. Piszę wam, ojcowie, gdyż znacie tego, który jest od początku. Piszę wam, młodzieńcy, gdyż zwyciężyliście złego. Napisałem wam, dzieci, gdyż znacie Ojca. Napisałem wam, ojcowie, gdyż znacie tego, który jest od początku. Napisałem wam, młodzieńcy, gdyż jesteście mocni i Słowo Boże mieszka w was i zwyciężyliście złego. Nie miłujcie świata ani rzeczy, które są na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest Ojca, ale jest ze świata. A świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Wspaniałe Boże Słowo. Myślę, że apostoł Jan, który był tym umiłowanym uczniem, który wszędzie, gdzie Pan Jezus był, i na górze przemienienia, i w domu Jaira, i gdziekolwiek był, zawsze był razem z Jezusem. I on, patrząc na Pana Jezusa, napisał tą wspaniałą Ewangelię. Też myślę, to jest przede wszystkim natchnienie Ducha Świętego. To Duch Święty uczynił przez Jana, ale też i ten wspaniały list, który napisał o tej wielkiej miłości. I tutaj jest napisane tak troszkę tu, troszkę tu o znajomości. Ojcowie, znacie tego, który jest na, od początku. A tu jest napisane, kto mówi znam go, a przykazań jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Czyli zna, poznanie Boga polega na to, że zaczynamy zachowywać Jego Słowo. Gdy to Słowo zaczyna żyć w naszym życiu, że ono jest zachowane, a skoro jest zachowane, postępujemy zgodnie z tym Słowem. Taka jest kolej rzeczy. Czyli ważną rzeczą tutaj jest w tym fragmencie właśnie Jan pisze o tym, aby znajomość Boga, wzrastanie w wierze, bo przez to też wzrastamy w wierze, jest to, że czytamy Boże Słowo, że je zachowujemy, czyli żyjemy tak, jak ono dla nas mówi. Jeżeli Słowo Boże mówi, że mamy postępować tak, to postępujmy tak. I druga sprawa, no często mamy różne sytuacje, różne rzeczy, bo tutaj jest mowa o nienawiści.
O tym, że kto nienawidzi brata swego, nie ma w miłości. Myślimy, że nienawiść to jest już tak, że człowiek tak bardzo kipi nienawiścią. Tak bardzo kipi do kogoś nienawiścią. Można kogoś nie lubić. Można mieć różne złe myśli o tym człowieku, knuć jakąś zdradę przeciwko temu człowiekowi. Może różne myśli mogą być. To jest właśnie to, co tu jest napisane, że to jest ta droga. Najpierw po trochu, po trochu i coraz dalej. Ale to nowe przykazanie, o którym mówi Pan Jezus, to jest zapisane, bo to jest napisane o, o Słowie, a później o tym nowym przykazaniu, o którym mówi Boże Słowo w trzynastym rozdziale Ewangelii Jana. Pan Jezus mówi tak. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się wy wzajemnie miłowali. Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli miłość wzajemną mieć będziecie. Wiemy, że miłość to nie jest tolerancja grzechu, tolerancja niewłaściwych zachowań, że miłość to często jest, trzeba napomnieć kogoś, trzeba przypomnieć komuś. Zresztą Słowo Boże mówi, kogo kocha, tego smaga i chłosta. No dziwne, że my miłujemy nasze dzieci i no teraz już jest zakaz, bo zobaczcie, świat już zakazał po prostu w nasze tego, że nie wolno uderzyć dziecka, nie wolno nic zrobić w stosunku do, do dziecka, ale przecież miłując swoje dzieci, często daliśmy klapsa czy inne rzeczy, żeby nie robiły złych rzeczy, żeby nie szkodziły sobie. Nie szkodziły sobie. Na tym też polega miłość. Nie tylko na tym, że się mówi piękne słowa, ale też na, na czynach. Przede wszystkim na czynach, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Dlatego Słowo Boże właśnie zachęca nas, abyśmy, gdy chcemy wzrastać, wzrost polega właśnie na tym, że czytamy Boże Słowo, zachowujemy, czyli postępujemy według tego Słowa, jak napisano. I mówi, właśnie tu mówią te, Jan pisze właśnie o tym, my często mówimy, że znamy Boga. A czy tak faktycznie Go znamy? Czy tak faktycznie wiemy? I Słowo Boże mówi o tych trzech rodzajach wzrostu. Pierwsze, piszę wam dzieci, gdy są odpuszczone wam grzechy dla imienia Jego. Czyli gdy człowiek rodzi się na nowo, gdy staje się dzieckiem Bożym, w Jezusie Chrystusie Bóg przebaczył nam wszelki grzech. Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian pisze, że wszystko stało się nowym, nowe stworzenie. Wszystko się stało nowe. Bóg wszystko uczynił nowym, dał no, nowego człowieka do naszego wnętrza. Jesteśmy nowi. Wiem, że ta stara natura jeszcze tak wiele ma do powiedzenia w naszym życiu, choć jesteśmy nowym stworzeniem. I jak mówiłem wcześniej, kogo się karmi, ten odnosi zwycięstwo w naszym życiu. Jeżeli karmimy wewnętrznego człowieka z Bożym Słowem, trwamy w społeczności z Nim. I chciałem wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz.
Że w inny sposób nie spotkamy się z Bogiem, jak poprzez Jego Słowo. W inny sposób nie. Bo tą zasłoną, jak jest napisane w liście do Hebrajczyków, to był obraz, był, było ciało Jezusa Chrystusa. Jest napisane i poprzez tą zasłonę, poprzez ciało Jezusa Chrystusa mamy wstęp do miejsca Najświętszego. A On jest Słowem Bożym, Jezus Chrystus. I nie ma innej możliwości. Gdy przychodzimy w modlitwie, przychodzimy na podstawie Bożego Słowa i gdy Duch Boży nas prowadzi, zobaczcie, w modlitwie tak wiele razy wspominane jest Boże Słowo. Tak wiele razy wspominane są Boże obietnice. Duch Święty zachęca nas do tego i daje nam tą, tą, te myśli, aby wypowiadać Boże Słowo. I dzieci zwyciężyliście, dzieci są odpuszczone wam grzechy. Dalej piszę wam, ojcowie, gdy znacie tego, który jest od początku. Czyli ojcem wiary nie jest ten, kto ma długi staż wiary, ale ojcem wiary jest ten, choć często to się pokrywa. Ojcem wiary jest ten, kto zna Boże Słowo, zachowuje je i żyje według Bożego Słowa. Nie ma innej drogi, nie ma innej możliwości. Ludzie mogą mówić, przychodzić, że tyle lat już jestem wierzący, że tyle lat, a często stosuje się do nich to słowo, które jest zapisane, zapisane, że potrzebujecie jeszcze od nowa duchowego mleka, powinniście być już nauczycielami, a jeszcze potrzebujemy często duchowego mleka, czyli to, co dzieci potrzebują. Często gdzieś zatrzymaliśmy się we wzroście. Wspominałem i też jeszcze chciałem raz wspomnieć pewną historię jeszcze z mojego życia, kiedy jeszcze byłem człowiekiem niewierzącym. Chodzi jako ministrant, chodziliśmy po kolędzie razem z księdzem, byliśmy w pewnym mieszkaniu i tam był wózek i było dziecko. No dziecko jak dziecko, mówię, tu byli starsi ludzie już, a tu dziecko, no nie wiem, nie, myśl, ja nie, nie skojarzyłem. Ale później się dowiedziałem, to dziecko było w wózku. Później się dowiedziałem, że to dziecko ma trzydzieści cztery lata. Jakaś to była choroba genetyczna czy coś. I tak często w życiu chrześcijańskim jest, że żyjemy tyle lat jak chrześcijanie, a jesteśmy dziećmi, gdzie powinniśmy już być ojcami wiary czy młodzieńcami. Ojcowie, znacie tego, który jest od początku, a młodzieńcy zwyciężyliście złego. Czy jest to etap w życiu wzrostu chrześcijanina, młodzieńcy, że zwyciężają złego, bo Słowo Boże zaczyna w pełni, zaczyna mieszkać w życiu chrześcijanina i zaczyna zwyciężać złego. A jeśli dużo złego jeszcze w życiu, jeśli dużo on ma przystępu do twojego życia, to znaczy, że trzeba jeszcze bardziej, aby Słowo Boże mieszkało w tobie. A tym Słowem, które mieszka w nas, jest Jezus Chrystus. Nikt więcej. On. A Jan pisze przecież dalej.
Ten, który mieszka w was, który jest w was, jest silniejszy od tego, który jest na świecie. Ten, który mieszka w tobie i we mnie, na ile pozwalamy, na ile chcemy, aby On mieszkał w nas, na tyle jesteśmy zwycięzcami, bo On jest silniejszy od tego, który jest na świecie. Napisałem wam, dzieci, gdy znacie Ojca. Po pewnym czasie pisze, że dzieci zaczynają znać Ojca, czyli zaczynają wypełniać Boże Słowo. Zaczynają żyć zgodnie z Bożym Słowem. Dalej jest napisane, napisałem wam, ojcowie, gdyż znacie tego, który jest od początku. Też znajomość Bożego Słowa, czyli życie według Bożego Słowa. I zobaczcie, o młodzieńcach tak samo napisane. Napisałem wam, młodzieńcy, gdyż jesteście mocni, Słowo Boże mieszka w was i zwyciężyliście złego. Ale dalej, jakby coś odwrotnego. Jan pisze o tych rzeczach wszystkich, które czynią to, że chrześcijanin nie wzrasta, czynią to, że jak poszedł jakąś drogą, często może się cofnąć nawet w swoim wzroście życiu chrześcijańskim. To jest te trzy rzeczy. Nie miłujcie świata, ani rzeczy, które są na świecie. Nie wiem, każdy musi sam sobie odpowiedzieć w swoim życiu, czy miłuje świat i rzeczy, które są na świecie. Każdy musi sam sobie odpowiedzieć. Nikt za ciebie nie da ci odpowiedzi. No jeżeli jesteśmy, nie potrafimy, to możemy się zapytać zawsze Pana, aby Pan zbadał mnie, aby Pan doświadczył mnie, aby Pan powiedział, czy pokazał, aby mógł zrozumieć, jak daleko jestem na tej drodze, którą On mi wyznaczył. Czy w ogóle podążam tą drogą, którą On chce, abym szedł, a którą jest Jezus Chrystus. I tam mówi o tych trzech rzeczach, które są na świecie. I, które, i pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia. Te trzy rzeczy. Myślę, że to jest zapisane, ale warto by było się prosić Pana, aby objaśnił, co to jest pożądliwość ciała. To nie tylko, że pożądamy tam czegoś. Ciało pożąda wielu rzeczy. Pożądliwość oczu. Oczy pożądają wielu rzeczy. Aha, to był brat. Co byliśmy ostatnio tu byli. Oni byli z, z Grodna chyba, czy skądś, już nie pamiętam. I on mówi o pewnym bracie. Jeden brat wyjechał, o dwóch braciach. Jeden wyjechał do Stanów Zjednoczonych, drugi żył tutaj. A ten, który tu mieszkał właśnie na Białorusi, bardzo lubił arbuzy.
I ten brat go zaprosił tam do Stanów. Tam było tego pod dostatkiem. I mówi, no przywiózł mu tych arbuzów, bo on wiedział, że tak bardzo lubi. I mówi, i jadł, i jadł, i jadł. I w końcu już się tak najadł, że w końcu wziął, mówi, dwa kawałki i po oczach mówi, jedzcie, jedzcie. Bo on już nie mógł, a oczy jeszcze chciały. Pożądliwość oczu, bo oczy jeszcze chciały. No, to było bardzo takie śmieszne, ale faktycznie tak często jest. Oczy pożądają tyle. My nie jesteśmy w stanie tego wziąć, a oczy ciągle mało. I pycha życia. Zawsze chcemy być w centrum. W Sofoniasza jest zapisane takie słowo, abyśmy szukali, abyśmy pragnęli, szukali pokory, czy pragnęli pokory. Sofoniasz pisze. To jest coś odwrotnego. Coś odwrotnego. I druga sprawa jest napisane, że Bóg pysznym się przeciw, przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. A świat całkiem inaczej. Jeżeli uważasz, że wiesz najlepiej, jeżeli uważasz, że ty wszystko byś zrobił najlepiej, to się głęboko zastanów. Przy czym będę to powtarzał cały czas. Pokora nie wie, że jest pokorna, a pycha nie wie, że jest pyszna. Żebyśmy też o tym pamiętali. I wiecie, co najbardziej boli w życiu innych ludzi? To, z czym my mamy największy problem. Jeżeli my mamy problem z pychą, to będziemy widzieć wszystkich ludzi pysznych, chrześcijan. A jeżeli nie mamy problemu z pychą, będzie pokora, będziemy wszystkich widzieć wyższych od siebie, tak jak Słowo Boże uczy. Uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie. To jest pokora. I Słowo Boże mówi, że świat przemija. Świat przemija z tym wszystkim. Jeżeli nie ma świata w naszym życiu, nie ma tych rzeczy, ale ten świat przeminie z tym wszystkim. I przecież, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Czyli ważną rzeczą jest, aby pełnić wolę Bożą. Dzisiejszego poranku tak chciałem właśnie zaznaczyć, zachęcić was i siebie, bo widzę, że też i potrzebuję przemiany w swoim życiu, aby Duch Święty działał w moim życiu i w waszym życiu. Abyśmy czytając Boże Słowo, brali tą moc tego Słowa, abyśmy ono było w naszym życiu i było wypełnione w naszym życiu. Bo można powiedzieć wiele wspaniałych kazań. Można znać Boże Słowo, ale to nie znaczy, że ono działa w naszym życiu, że ono jest wypełniane w naszym życiu. Dlatego badajmy siebie samych, jak pisze apostoł Paweł. I w ten czas będziemy mieli chlubę.
Przed Jezusem Chrystusem. Nie porównujmy się z innymi, ale porównujmy się zawsze z Bożym Słowem. Gdy czytamy o objawieniach Boga, gdy Daniel spotkał Jezusa, gdy Ezechiel widział chwałę Bożą, gdy inni prorocy widzieli Boże objawienie, gdy Izajasz widział kraj, Pana i kraj szaty w świątyni, jak stanęli przed świętym i żywym Bogiem, to wiemy, jaka była reakcja. A my często troszeczkę inaczej podchodzimy. Ale gdy staniemy przed Bożym obliczem, przed obliczem Bożego Słowa, w ten czas zobaczymy często, że to, co nam się wydawało taką chlubą w naszym życiu, że często do niczego nam to nie było pomocne, mało tego było przeszkodą w naszym życiu. Jeżeli chcesz, aby Pan używał twoje, ciebie, aby, tak jak jest zapisane, bardzo mi się to podoba, o Samuelu, że nie upadło nigdy jego słowo, które Pan przez niego powiedział, czyli wszystko się wypełniło. To słowo zadziałało w życiu tych, którzy je słuchali. Jeżeli tego pragniesz, nie ma innej drogi, nie ma innej możliwości. E, musimy wzrastać w słowie, stara natura musi umierać i właśnie najwięcej problemu mamy ze starą naturą, z naszą ja. Jeszcze ma tyle do powiedzenia w naszym życiu. Gdy ona umrze, choć gdy nie będziemy czuwać, może być różnie w naszym życiu. Gdy ona umrze, w ten czas jesteśmy użyteczni dla Wszechmogącego Boga. Dopóki nie umiera, dopóki ona ma tyle do powiedzenia, na tyle Bóg musi w naszym życiu działać, aby jednak doprowadzić nas do tego. Początkiem, gdy czytam Słowo Boże, za każdym razem widzę, że wszystko jest w Słowie Bożym. Początkiem i końcem jest Boże Słowo. Ono daje moc, ono daje siłę do zwycięstw- zwycięskiego życia. Gdy czytamy i pragniemy wypełniać, ono daje moc do wypełnienia w naszym życiu. To Słowo Boże, ono czyni wszystko. Faktycznie potrzebujemy i dziękujemy Wszechmogącemu Bogu, że dał nam to Słowo. I ono jest tak proste. Ono jest tak proste, nie, nie trzeba czegoś wielkiego, jakichś wielkich znajomości, wielkich nie wiadomo czego, słowników czy czego. Ono jest tak proste. Jeszcze tak na koniec powiem taką rzecz, wspominałem to też, ale chcę jeszcze raz wspomnieć. Gdy byłem młodym chrześcijaninem, spotkałem młodą chrześcijankę, która studiowała romanistykę czy gre- grekę, już nie pamiętam. I mówię, no to teraz siostro, będziesz mogła czytać w oryginale Słowo Boże.
A ona mi tak powiedziała, wiesz co, jeżeli chcemy się podobać Panu Bogu, to wystarczy ten przekład, który mamy. Wypełnić go i żyć według tego słowa. Rozumiecie? Wystarczy. To, co mamy, wystarczy w zupełności. Dlatego chciejmy czytać Boże Słowo. Chciejmy wzrastać, chciejmy po, po być w po, mu, i abyśmy, gdy powiemy, znamy Jezusa, aby to było widać w naszym życiu, że Go znamy poprzez postępowanie, poprzez życie, że znamy. Nawet ludzie nie będą musi, nie będziemy musieli mówić. Historia, dlaczego chrześcijanie? Dlaczego na, chrześcijanie nazwa? Bo ludzie widzieli, że znają Jezusa, bo tak postępowali i tak żyli, jak Jezus mówił. Dlatego ich nazwali chrześcijaninami. Oni się sami, chrześcijanie się sami tak nie nazwali. To ludzie obserwujący ich nazwali naśladowcami, czy małymi Chrystusami, czy naśladowcami Chrystusa. Bo widzieli coś. Bo widzieli, że znają Jezusa, bo Słowo Boże żyło w nich i oni postępowali tak, jak uczy Słowo Boże. Dlatego kaznodzieja pisze takie słowa. Dla żywych zawsze jest nadzieja. Weźmy się w karby, tak w cudzysłowie, i dołóżmy starań. Dołóżmy starań. Zaprzyjmy się samych siebie i dołóżmy starań. Chciejmy czytać Boże Słowo. Pragnijmy, aby ono mieszkało w nas obficie. Pragnijmy, aby gdy inni będą patrzeć na nas, aby widzieli Jezusa, już nie nas, ale widzieli Jezusa. Czy gdy otworzymy nasze usta, gdy wyciągniemy ręce, gdy gdzie skierujemy swój wzrok czy nogi w którymkolwiek kierunku, będą widzieć, że Słowo Boże, że znamy tego, który jest od początku. Amen.